Mamy dane dwa zbiory liczb. Zbiór C liczb od jeden do sześciu i zbiór D liczb od siedmiu do dziesięciu. Losujemy jedną liczbę ze zbioru C, a następnie losujemy jedną liczbę ze zbioru D. Musimy obliczyć prawdopodobieństwo zdarzenia A polegającego na tym, że wylosujemy liczby, których iloczyn będzie podzielny przez cztery. Żeby to zrobić, to obliczymy moce dwóch zbiorów. Moc omegi, czyli liczbę wszystkich możliwych losowań dwóch liczb z tych dwóch zbiorów, także jedną losujemy z C, a drugą z D. Z C możemy wylosować liczbę na sześć sposobów, bo tu mamy sześć liczb, czyli sześć razy, a liczbę ze zbioru D możemy wylosować na cztery sposoby, czyli sześć razy cztery, mamy łącznie w sumie dwadzieścia cztery możliwe różne losowania. No to teraz musimy policzyć moc zbioru A. Na pewno będzie mniejsza od dwudziestu czterech, więc właściwie możemy policzyć ją na piechotę. Ja to może zrobię drzewkiem. Załóżmy, że w pierwszym losowaniu, to znaczy ze zbioru C, wylosowaliśmy jedynkę. Co wtedy musimy dolosować ze zbioru D, aby iloczyn tych liczb był podzielny przez cztery? No musimy wylosować liczbę podzielną przez cztery, bo jedynka nie dzieli się ani przez dwa, ani przez cztery, czyli pozostaje nam do wylosowania tylko ósemka. Tylko w takim przypadku iloczyn tych dwóch liczb, jeżeli w pierwszym losowaniu wylosowaliśmy jedynkę, da nam iloczyn podzielny przez cztery. Co się stanie, jeżeli w pierwszym losowaniu wylosujemy dwójkę? Wtedy już mamy troszeczkę więcej możliwości, bo wystarczy, że ze zbioru D wylosujemy liczbę podzielną przez dwa i wtedy już iloczyn tych liczb będzie podzielny przez cztery, no bo ta pierwsza liczba już dzieli się przez dwa. Czyli dla dwójki możemy wylosować tak samo ósemkę, albo możemy ewentualnie wylosować dziesiątkę. Obie te liczby są podzielne przez dwa, więc w iloczynie z dwójką dadzą iloczyn podzielny przez cztery. Siódemki i dziewiątki nie możemy wylosować, no bo wówczas iloczyn dwa razy siedem albo dwa razy dziewięć byłby podzielny tylko przez dwa, a przez cztery już nie. No to lecimy dalej. Sprawdzamy, jak sytuacja wygląda dla trójki. Dla trójki, podobnie jak dla jedynki, jest to liczba nieparzysta, niepodzielna przez dwa, to jedyną opcją jest wylosowanie ze zbioru D ósemki. No to zobaczmy, jak sytuacja wygląda dla czwórki. No dla czwórki wręcz wyśmienicie. Już sama czwórka jest podzielna przez cztery, więc co byśmy nie wylosowali ze zbioru D, to będzie dobrze. Czyli tu mamy cztery możliwości. siedem, osiem, dziewięć albo dziesięć, cokolwiek. A jeżeli wylosujemy jako pierwszą piątkę, no to znowu liczba nieparzysta, więc możemy tylko dolosować ósemkę, tylko w tym przypadku będziemy mieli iloczyn podzielny przez cztery. No i ostatnia opcja, jeżeli z pierwszego zbioru ze zbioru C wylosujemy szóstkę, jest to liczba podzielna przez dwa, więc wystarczy dolosowanie liczby też podzielnej przez dwa, czyli możemy tu dolosować albo ósemkę, albo dziesiątkę. No i teraz liczymy, ile mamy możliwości. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Zatem moc zbioru A jest równa jedenaście. No i teraz zapisujemy, że prawdopodobieństwo zdarzenia A to jest moc A przez moc omegi, czyli jedenaście przez dwadzieścia cztery. No i to jest odpowiedź w tym zadaniu.